Helder, wracamy do animowanej historii. Wiem, że agresywnie zawsze, ale wiecie, zrozumcie to czasami. Bo jak czasami się tak zdarza, że masz po prostu wszystkiego dość. Ja nawet nie mogłam dziś zasnąć, okej? To jest cały kontekst sytuacji. Nie mogłam spać. Nie wiem czemu, ale po prostu nie mogłam zasnąć. To chyba ta, niestety jeden z wadów autyzmu po prostu. Bo autyzm niestety wpływa na twój sposób spania. A tego wiele osób w spektrum autyzmu śpi z pluszakami. Czego pełnosprawni nie rozumieją? W sumie pełnosprawni się śmieją z tego, że ktoś nie umie wiązać butów. Jak trzeba być zjebanym, żeby tak, żeby mieć swoje ego. Ej, umiem wiązać buty! Super! Jestem najbardziej ego, mam najbardziej szlachetną umiejętność, której nikt nie umie. Ja pierdolę, czemu tacy ludzie są zjebani. Po prostu. Wiem. Gadam, gadam, ale nie rozumiem pełnosprawnych ich argumentów o tym, żeby pokazać, jak autyzm jest głupi. Sami są głupi. Jakbyście zobaczyli moje zadania z matmy z okresu dzieci, okresu podstawówki, to byście się załamali, bo okazalibyście się dzbanami, bo byście sami nie umieli tego rozwiązać. A ja młoda, jako dziecko, o dawajcie, ja to... <laughs> Bo serio, bo umysłem ścisłym i to jest najzabawniejszy fakt. Nawet chemię lepiej ogarniam. Mogłabym ich tak zaatakować po prostu. Ej, skoro jesteście tacy mądrzy, to powiedzcie, jak łączyć ze sobą pierwiastki chemiczne. I jak poprawnie je zapisywać, jak są zmieszane. Na przykład, jak się to zapisze dwutlenek węgla cztery, to jak to zapisać? Albo tego typu inne, tego chemiczne, albo tego typu dodawanie. Na przykład, jak się dodać do czegoś, to jeśli chcesz, żeby był spalanie, to musi być o, czyli tlen. Tlen! Więc żeby tak zrobić. Heh. Ciekawe, czy by się kapnęli, jak to zrobić, żeby to równanie zrobić poprawnie w tej sytuacji chemiczne. Nie umiem do końca wytłumaczyć, o co chodzi, ale wiecie, jeśli ktoś miał chemię, to mniej więcej skuma, o co mi chodzi, bo ja nie umiem tłumaczyć słownie, o co mi chodzi. W uroki życia.
Mrugnąłem, a potem się wylogowałem.
Wylogował się z serweru.
Czułem się naprawdę dziwnie.
A, tysiąc jakoś, tysiąc dziewięćset k. Czemu jest niby automatyczna, ale zawsze jest poniżej akceptowalnych. Widzicie to więcej dało mi zwykle.
Spojrzałem na sumę, jaką otrzymałem.
Money, money, money. Money, money. A jakbym steamowała, steamowała, <laughs> steamowała. Tak. O kolejną ofertę na Steamie kupuję.
Ach, uwielbiam moje pomyłki językowe czasami. To chyba nowa u osób spektrum autyzmu. Bo są takie przyzwyczajone do tego, że mówią błędnie, że się śmieją same z siebie. Ach, a pełnosprawni by się oburzali.
To było jak sen. Wtedy moja dziewczyna wpadła do pokoju. Mówiłam, żebyś tego nie robił. Nie ma już tajemnicy. Po co teraz mieliby cię oglądać? Krzyczała. Powiedziałem jej, że zgodziłem się na maskę nie po to, by być tajemniczy, ale po to, by nie dowiedział się o mnie tata. Spójrz na te pieniądze. Nie sądzisz,
A ja nadal nie zarabiam. Zresztą patrzę na to, jakie to warunki, to nawet pracy nie zaraz nie dość, żebym miał mówi, to jeszcze tutaj bym miała problem ze wstawaniem, bo w tym mieszkaniu się nie da spać normalnie. A bezsenność mi nie pomaga w tej sytuacji.
że było warto? Zapytałem, przytulając ją. Spojrzała na mnie mówiąc, obyś nie pożałował. Następnego dnia po szkole poszedłem prosto do domu. Tata uśmiechnął się na mój widok. Masz dziś wolne? Twój brat poszedł z mamą do dentysty. Chodź, napijemy się kawy i pogadamy. Powiedział, wchodząc do kuchni. Gdy wychodził z kuchni, zobaczył pieniądze na stoliku i oniemiał. Zapytałem, czy tyle wystarczy, by spłacić pożyczkę? Tata nadal był w szoku. Nie wiem, chyba tak.
<laughs> Nie wiem, chyba tak.
Ale skąd one się tu wzięły? Czyje to pieniądze? Zapytał. Twoje, powiedziałem dumnie. Proszę, nie pytaj, jak je zdobyłem. Mogę tylko powiedzieć, że zarobiłem je legalnie. Usiadł koło mnie i mnie objął. Zarobiłeś je w sieci, tak? Ups, przepraszam, nie w sieci. Powinienem powiedzieć na grach. Wiem, że już nie pracujesz w restauracji, Big Bird, powiedział.
Ach, tak, stary nagle akceptuje, bo zarabia.
Uśmiechnął się tak szeroko, że widziałem wszystkie jego zęby. Okazało się, że pewnego dnia zadzwonił do niego ojciec mojej dziewczyny. Dzieciaki nie robią nic złego, ale moja córka mówiła, że nie masz o tym pojęcia. Pomyślałem, że powinieneś o tym wiedzieć. Ale nie denerwuj się, powinieneś być dumny z syna. Świetnie mu idzie, powiedział. Wtedy tata zaczął mnie oglądać. Byłem zaskoczony, bo powtórzył ulubione żarty z moich streamów. Nie sądziłem, że spodoba mu się moje poczucie humoru.
<laughs> Tak. Moje rodzice mnie nie ogląda, bo i tak by nie mieli tematu, jak mnie oglądać, bo to moje content nie jest ciekawy. <laughs> Plus jest mojego contentu jest taki, że dzieci mnie nie oglądają, ponieważ jest zbyt nudny. Z drugiej strony osoby mojego pokolenia pewnie też nie oglądają, bo jest zbyt nudny. Ech, życie.
Dzień wcześniej zasnął podczas oglądania. Nie wiedział więc, że zdjąłem maskę i otrzymałem te wszystkie wpłaty. To go bardzo poruszyło. Dali ci tyle, by zobaczyć twoją twarz? A ty oddajesz to wszystko mnie? Zapytał. Tak, dawałem mu całą sumę. Byłem dumny, że zarobiłem tyle pieniędzy i mogłem mu pomóc spłacić
I am Superman, kurde. Ech.
Uff.
Pożyczkę.
Niebezpieczny chętnik czy coś.
Następnego wieczora miałem zrobić ostatni stream z pokoju mojej dziewczyny. A to dlatego, że tata zgodził się, żebym zaczął robić je z domu. Jednak czekała mnie niespodzianka. Mimo że miałem na sobie maskę i opowiadałem rewelacyjne żarty, oglądało mnie mniej niż stu widzów. Tak, wszyscy wiedzieli, jak wyglądam, więc nie było już żadnej tajemnicy.
Ech.
Nawet Ringo Starr, który zapoczątkował wpłaty, aby zobaczyć moją twarz, wpadł tylko na chwilę. Potem zakładałem maski innych zwierząt i wymyślałem różne postaci. Ale nic nie działało. Straciłem wszystkich kibiców, więc wkrótce przestałem streamować. Jednak byłem tak zadowolony z tego, co osiągnąłem dzięki mojej krótkiej sławie, że miałem to gdzieś. Poza tym ostatnio nie mam czasu, bo spędzam wieczory z tatą w kafejce internetowej, którą razem otworzyliśmy.
Okej.
Hejka! Jest
Czy ty już nie byłaś? O.
Żyć.
Spełnił już swoje zadanie. Pomógł mi się podzielić tym, co we mnie się działo.
Już byliśmy tu. Ech.
Prawda?
Cześć, mam na imię Natalia. Cierpię na rzadkie schorzenie genetyczne. Jak o nim usłyszycie, może mi pozazdrościcie. Może też byście tak chcieli żyć. Ale jak usłyszycie całą historię, na pewno wam to przejdzie. Ponieważ dożycie do mojego wieku z tą przypadłością jest wyjątkiem od reguły.
Okej.
Oficjalna nazwa mojego schorzenia brzmi wrodzona obojętność na ból.
Jej, czyli klasyk, ty ci Tobi czy coś.
Oznacza to, że nie czuję bólu. Nigdy nic mnie nie boli. Jeśli ktoś na przykład nadepnie mi na stopę, to nic nie poczuję. Nie zaboli mnie, jeśli wbijesz mi igłę w ramię. Nigdy nie boli mnie głowa. Nie boli mnie, gdy skaleczę się w palec podczas krojenia jedzenia. Pewnie brzmi to dla was jak jakaś supermoc, ale uwierzcie, to nic z tych rzeczy. Ból jest nam potrzebny do życia.
No, moje migreny to szczególnie to potwierdzają. Niestety mam tendencję, ale zawsze to się zdarza, jak się zdenerwuję bardziej. To jest niestety przekleństwo po gimnazjum.
Opowiem wam, co przydarzyło mi się w zeszłym roku. Pewnego wieczoru wyszłam spod prysznica. Kiedy suszyłam włosy, zauważyłam, że moja skóra jest cała czerwona. Okazało się, że myłam się w zbyt gorącej wodzie. Nie wiedziałam o tym, bo nie czułam bólu.
Jej!
Nabawiłam się poparzeń drugiego stopnia na plecach, rękach i szyi. Następnego dnia pojawiły się pęcherze. Gdybym czuła ból, wiedziałabym, że
Moje kolano też została poparzona przez siostrzenicę. Pamiętacie, jak wspomniałam o tym, nie? W społeczności. Ech. Niestety moja siostrzenica się wkurzyła na mnie, rzuciła i wlała na mnie barszcz.
Super, nie? I to też mam ślad, więc super.
Woda jest za gorąca i bym się nie poparzyła. Jak widzicie, ból tak naprawdę nas chroni.
Eee,
Bez niego stajemy się bezbronni. To trochę wstydliwe, ale opowiem wam coś ciekawego. Nie czuję, kiedy powinnam iść siusiu, więc chodzę do łazienki codziennie o tych samych porach. Moje ciało już się przyzwyczaiło. Muszę to robić, bo nie czuję, kiedy mój pęcherz jest na skraju wytrzymania. Zaczynam coś czuć, gdy zaczynam popuszczać. Ustawiam więc przypomnienia, dzięki którym pamiętam o łazience. Wiem, że to trochę obrzydliwe, ale chcę, byście dobrze zrozumieli, przez co przechodzę.
eee, to ciekawe, bo miałby tyć Tobi swoją drogą, ale chyba tego w pasie nie umieścili. Więc to. <laughs> O nie. Tyci Tobi, który próbuje cię zamordować i się nagle siusia, o nie, to byłoby dopiero pojebane. W sensie nie śmieję się z tej przypadłości, tylko z tego, jakby ta pasta wyglądała, gdyby była realna. <laughs> O nie. <laughs> To było tak głupie by nie. Wyobraźcie sobie, czytacie pastę poważną, czy ci to ma coś poważnego, ale się siusiał. Kurde, jak teraz mój mózg będzie to wyobrażał sobie, jak to będzie głupie, ja pierdolę.
Czy myślicie, że czuję głód, skoro nie czuję, kiedy chce mi się siusiu? Na szczęście tak. Głód kontrolowany jest w ciele przez inny mechanizm. Czuję, kiedy jestem głodna, a podczas jedzenia, że już się najadłam. Bardzo się cieszę, że odczuwam uczucie pełności. W przeciwnym wypadku jadłabym cały czas i bym przytyła.
Eee. Istnieją przypadłości, które powodują, że ktoś może jeść bez końca. Tak, istnieją takie i ktoś nie czuje sytości. Takie są przypadłości, takie już istnieją. Więc tak.
W przyszłości mogę mieć problem podczas porodu. Kobiety wiedzą, że zaraz zaczną rodzić ze względu na odczuwany ból, ale ludzie tacy jak ja, jak się pewnie domyślacie, tego nie czują. To też może wydawać się wam kuszące. Czego chcieć więcej? Możesz rodzić bez bólu, powiecie. Jednak matka musi przeć, by wydać dziecko na świat. A jeśli podczas porodu nie czujesz skurczy, to nie wiesz, kiedy przeć. Prawdopodobnie nie będę więc w stanie rodzić naturalnie.
Eee, nie, to chyba plus, bo i tak zoomerzy nie bardzo się rozmnażają. <laughs>
Będę musiała mieć cesarskie cięcie. To
Można się śmiać cesarskie cięcie i tyle powiem.
jednak przyszłość. Chcę wam opowiedzieć
E, bo wiecie, na przyszłość więc ma okulary.
więcej o tym, z czym zmagam się teraz. Czy wiecie, co jest moim najczęstszym problemem? Gryzienie się w policzek podczas jedzenia. Nie robicie tego tak często jak ja,
Hmm. Czy ja wiem, czy ja tego nie robię zbyt często? W sensie mam tendencję do tego, że mi się gryza policzek nieświadomie. Potem mam takie, ej, czemu się ugryza policzek? Więc to własnej perspektywy jako osoba z spektrum autyzmu, okej?
Bo z doświadczenia wiecie, że zaboli. A ja nigdy nie czułam bólu, więc nie mam tego doświadczenia. Dlatego podczas jedzenia często gryzę się w policzek lub język. Czasem mam usta pełne krwi. Wtedy przestaję jeść i idę przemyć buzię. Właśnie w ten sposób mnie zdiagnozowano. Kiedy wyrosły mi pierwsze zęby, zaczęłam gryźć język. Ciągle się w niego gryzłam, więc zawsze miałam w ustach pełno krwi. Mama powiedziała o tym lekarzowi, a on stwierdził, że to nie jest normalne. Na początku nikt nie wiedział, co mi dolega, bo to bardzo rzadka przypadłość.
Okay? Hech.
Potem wykonano różne badania. Lekarze rozwiązali zagadkę, gdy zorientowali się, że nie czuję bólu.
Wow!
Mama powtarza, że najtrudniej jej było, gdy byłam malutka. Przykładowo, kładła mnie na drzemkę, a ja później budziłam się z niej z fioletowymi oczami. Okazało się, że za mocno wciskałam w nie piąstki podczas pocierania.
Auć!
Dzisiaj też mam wiele problemów, ale przynajmniej nie są one zmartwieniem rodziców. W szkole podstawowej miałam mnóstwo przygód. W tym wieku jest się za małym, by o siebie dbać. Bardzo chciałam jeździć na rolkach. Błagałam mamę, ale
Ja chciałam hulajnogę, ale mama nie kupiła, nie chciałam, ponieważ byłam dosyć nadpobudliwym dzieckiem, okej? W skrócie, miałam tendencję do uciekania, do biegania i do tego typu. Więc janks. Z własnej perspektywy to mówię. Coś ciekawy faktem związanym ze mną.
oczywiście nie kupiła mi rolek. Pewnego dnia pożyczyłam je więc od przyjaciółki. Po powrocie do domu moje lewe ramię dziwnie nisko zwisało. Upadłam na nie podczas jazdy na rolkach. Nie poczułam bólu, więc nie wiedziałam o złamaniu. Jeździłam beztrosko na rolkach, jakby nic się nie stało.
A, przynajmniej się dobrze bawiłaś. <laughs> To się liczy. Wprawdzie kość się złamała, ale przynajmniej się dobrze bawiła. <laughs> To zawsze jakiś plus. <laughs> Tylko dziwna dysorientacja.
I przewróciłam się drugi raz. O ile dobrze pamiętam, złamałam rękę w sześciu miejscach.
Super.
U dzieci złamane kości zrastają się zazwyczaj w miesiąc, ale ja musiałam nosić gips przez cztery miesiące. W tym samym czasie stała się kolejna dziwna rzecz. Ciągle miałam na ciele siniaki. Nosiłam też bandaże na rękach, nogach, a nawet na głowie.
Zauważyła to jedna z sąsiadek. Przez jakiś czas mnie obserwowała. Pomyślała, że ktoś mnie bije w domu, skoro mam tyle siniaków,
No to jest niezręczne.
więc zadzwoniła na policję.
Aaa! Celu, co i ma z tego głosu? Aaa!
Przyszło do nas dwóch pracowników socjalnych. Rodzice pokazali dokumentację lekarską i wszystko skończyło się dobrze. To trochę smutne, mimo to śmiejemy się, gdy to wspominamy. Powiedziałam wam o wszystkich wadach. A czy są jakieś zalety nieodczuwania bólu? Możliwe, ale nie sprawdzałam. Pamiętacie ten czas, kiedy na YouTubie modne było jedzenie najostrzejszej papryczki na świecie? Tamte filmy miały miliony wyświetleń. Ludzie zarobili w ten sposób mnóstwo pieniędzy. Gdybym chciała, mogłabym zjeść najostrzejszą papryczkę na świecie. Mogłabym wystąpić gościnnie na czyimś kanale, nie wspominając o moim schorzeniu. Mogłabym nawet założyć swój własny kanał, gdybym zdobyła popularność jako gość. Zarobiłabym mnóstwo pieniędzy. Nie no, żartuję. Nie dajcie się zwieść temu wideo. Nie lubię stać przed kamerą.
Eee, ja też nie, dlatego na moich filmach nie ma mojej twarzy. To jest główny powód. Bo niestety, ale znam ableistyczną stronę YouTube'a. I wiem, jak ludzie źle reagują na streamy. Niestety.
A poza tym nie chcę zarabiać na czymś, co naprawdę utrudnia mi życie.
Eee, ja żyję na spektrum autyzmu, więc niektórzy myślą, że to utrudnia mi życie, w niektórych rzeczach może utrudnia, ale nie na tyle, żebym się tym wkurzała. W sensie, no życie jest pojebane, więc tyle mogę powiedzieć.
Czytałam gdzieś, że jakiś mężczyzna z Indii żyje ze swojego schorzenia. Występuje na ulicy, wbija sobie pręty w ciało, chodzi po ogniu i pozwala, by samochody przejeżdżały mu po stopach. To bardzo ryzykowne, nawet jeśli nie czuje bólu. Łatwo może zrobić sobie krzywdę.
Wow. Ale przynajmniej sobie radzi.
Ludzie tacy jak ja i tak ryzykują. Po co więc robić te niebezpieczne sztuczki?
Dla jaj.
Niestety, ludzie z moim schorzeniem żyją krótko. Dużo wam już opowiedziałam, więc teraz rozumiecie dlaczego.
Ty ci Tobi. Przepraszam, bo będzie myślał to o ci Tobi. No kurde, creepypasty mi zjadły mózg.
W każdej chwili może mi się coś przydarzyć. Na przykład zawał. Zawał zwiastują pewne objawy. Jeśli czujesz ból w klatce piersiowej, wiesz, że musisz natychmiast jechać do szpitala, żeby lekarze mogli zainterweniować, zanim dostaniesz ataku serca. U mnie to niemożliwe. Nie czułabym bólu w klatce, więc o zawale dowiedziałabym się, gdyby się zaczął.
Natomiast z jednej rzeczy jestem zadowolona. Nie cierpię z powodu bólów menstruacyjnych.
Ja też nie za bardzo, bo jestem takim dziwnym człowiekiem, że u mnie to jest dziwne po prostu. W sensie nie wiem, czuję ukłucie, może poczuć mogę, ale do końca nie wiem, czy to okres, czy to coś innego, więc tak. Czasami tak jest z brzuchem, że może to oznaczać jedno i do drugiej. Dopiero jak pójdziesz do łazienki i zobaczysz, o, to dlatego to ukuło. To wtedy, dopóki tego nie zrobisz, to nie wiesz do końca, myślisz, że to coś innego, a to coś innego, więc to jest taki absurd życia.
Moja mama ma okropne skurcze menstruacyjne. Zaczynają się długo przed okresem i trwają kilka dobrych dni. Gdybym czuła ból, pewnie cierpiałabym jak moja mama. Na szczęście nie muszę się tym martwić. Kolejną zaletą jest to, że nigdy mnie nic nie swędzi. Niektórzy ludzie z tym schorzeniem również tak mają. Jestem jedną z nich. Jeszcze nigdy nie musiałam się podrapać. Nieważne ile komarów mnie pogryzie, mnie to nie swędzi. Nawet jeśli ugryzienie puchnie lub czerwienieje, nie mam potrzeby się drapać. To zabawne, bo komary mnie uwielbiają. Gdy w pokoju znajduje się dziesięć osób, gryzą tylko mnie.
Tia.
Gdybym czuła swędzenie, byłoby to uciążliwe. Chyba w ten sposób nadrabiam sobie negatywne aspekty choroby. Im więcej zalet wymieniam, tym więcej mi się ich przypomina. Na przykład nie pocę się, nawet jak jest gorąco. A co to ma wspólnego
Raczej brak potu nie jest zbyt pozytywny, bo pot właśnie ochładza organizm, kiedy ktoś się zmęczy, więc... Więc jesteś bardziej narażona na przykładowo spalenie się żywcem.
z bólem, zapytacie? Macie rację. Jednak osoby z tą przypadłością po prostu się nie pocą. Nie muszę się więc zastanawiać, czy brzydko pachnę. Nigdy w życiu nie kupiłam dezodorantu.
Ja też nie, ponieważ zapach dezodorantu powoduje, że ja się przykładowo duszę. Nie wiem czemu, ale zawsze perfumy i dezodoranty powodują, że ja, ja się duszę. Nie wiem jakim cudem, ale tak się dzieje u mnie. Po prostu to jest dla mnie duszne. Nie dość, że to jest za mocne, to jeszcze ten problem z oddychaniem się aktywuje. Nie wiem, co ze mną nie tak, czasami po prostu tak jest.
Mój lekarz od lat zajmuje się moim schorzeniem. Kiedyś powiedział: jedyny ból, który poczujesz, to ból złamanego serca. Ale jeszcze nigdy się nie zakochałam. Wiem, że to głupie, ale marzę, by się zakochać, a potem zostać porzuconą, żebym mogła doświadczyć bólu złamanego serca, o którym mówił lekarz. Czytałam w internecie, że złamane serce sprawia niemal fizyczny ból. To moja jedyna szansa na doświadczenie bólu.
Yeah!
Kto wie, może w końcu go doświadczę.
Na koniec muszę o czymś wspomnieć. Czy istnieje lek na to schorzenie? Niestety nie. Ale znane są powody i okoliczności, w których występuje.
No, ktoś, no, ktoś się spodziewał, że nie.
Więc być może da się znaleźć na nie lek. Bardzo niewielu ludzi cierpi na tę przypadłość. Dokładna liczba nie jest znana, ale szacuje się, że wynosi mniej niż pięćset. Dla firm farmaceutycznych mniejsza liczba przypadków to mniej pieniędzy. Więc nikt nie inwestuje w pracę nad lekarstwem.
No, klasyk.
Wiecie, że leki na różne schorzenia znajduje się podczas badań naukowych, a badania od gotowego leku dzielą długie lata.
No chyba, że to był COVID, ale to chyba była większa przypadłość.
Może w przyszłości coś się zmieni, ale na razie leku nie ma. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Teraz znacie już całą historię. Powiedzcie, chcielibyście być na moim miejscu?
Nie wiem, w momencie, kiedy mogłem mieć migrenę, to może tak, ale pisać, że biorę tabletkę przeciwbólową, to raczej nie. Eee, eee, zależy w jakich sytuacjach. Jak mi nogę poparzyło, to jednak tak.
Napiszcie swoją opinię w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, by poznać wciągające historie.
Hakuna Matata. Wolę rzucić. Powiedz nam imię, powiedz nam imię. Say my name. Eee. Dobra, nie. Boże, nie, kolejny wiecie.